To cześć, zaproszę cię z powrotem. Próbuję przeżyć chociaż chwilę.
A może to rzeczywiście internet się zesrał chwilowo? Bo przez chwilę miałam takiego baga, że ten gościu, co wybucha, stał przy mnie i nie wybuchał.
Mhm.
<laughs>
Ja myślałem, że zginęłaś, bo miałem taki napis na boku, ale nie zwracałem na niego uwagę.
Nie, i ci mówiłam, że mam jakiegoś baga, bo nie mogę ich rozwalać. Że oni nie mogą rozwalać mnie, ani ja nie mogę rozwalać ich.
Dołączyłaś już?
Tak?
Dołączyłaś. Więc te klery mogą mi dać spokój, jak ja ich kurwów nienawidzę.
Dobra, biorę inną broń, bo mnie to zaczyna wkurzać.
Bo myślę, że ja tą grę kiedyś przechodziłem na najwyższym poziomie trudności.
Wow. Dobra, idziemy.
A to jest coś takiego, że jeden ten kościotrup cię uderzy, to zabiera ci cały armor, powiedzmy nawet jak masz 100 ileś.
Dobra, idziemy dalej.
I ci zostaje pół życia. Jak idziemy dalej? To się bije z ludźmi.
Tu jest jakieś przejście, nie wiem, czy mamy tu iść, czy nie.
Nie, tam jest zamknięte. Trzeba tu przeżyć. Mamy czekać na, żeby nas stąd odebrali.
Denerwuje mnie to, że się ta broń nie przeładowuje. To jest naprawdę... I zostaje ci jeden nabój i wiesz... Jasne.
No to przeładowywuj.
Zapominam, bo jestem przyzwyczajona do innych gier.
To się odzwyczaj.
Ty przyzwyczajona do Team Fortressa, a nie do innych gier. W dużej ilości gier się po prostu czy musisz przeładować, bo inaczej się ginie.
W innych grach też zazwyczaj jest tak, że masz automatyczne przeładowanie.
No jak ci się skończy amunicja?
Nie mam już...
Tu też cię przeładowuje, jak dojdzie do zera.
Jak dojdzie do zera. Nie mam już ciężkiej broni.
No. Przykre. Ja cały czas karabin. No to poszukaj amunicji do.
Na razie próbuję przeżyć.
A nie masz tych bomb?
Właśnie nie mam już nic. I nie widzę broni.
To widzę tylko jakąś amunicję do shotguna jeszcze. Trochę armora.
Szukam. Może pójdę do przodu, może tam będzie coś innego. Bo na razie tutaj gówno. O, tam się coś świeci.
O, amunicja do rakietnicy.
Tutaj nie ma nic.
Jeszcze jakaś amunicja? Żyćko, ale to ma żyćko mam całe. Nie widzę nic ciekawego tutaj jeszcze. Już znaczy.
Też nie mam nic. To co, idziemy tędy, czy nie?
No to i zobacz, czy tam jak wejdziesz, czy coś się odpali. Mi się wydawało, że tutaj trzeba było czekać. Znalazłeś sekret.
Zamknięta brama. Zamknięta brama. Cholera wie co.
Znalazłeś sekret, zamkniętą bramę.
Tak, fascynujące. Ciekawe tylko jak tam wejść. Ale się nie da.
A, jeszcze amunicja do rakietnicy. Elegancko.
Dobra, idę do ciebie.
Gdzie miałeś to? Gdzie to? A, że życie tutaj.
No i co teraz? Może... Nie. Mam jeden nabój. <laughs>
Czy my żeśmy wyszli z tej piramidy, czy mieliśmy iść do tej piramidy?
My chyba wyszliśmy z tej piramidy, nie?
Też mi się tak wydaje właśnie. Co jest, odpali się to dzisiaj, czy co? Czy mam gdzieś iść, kurwa?
Tak, wyskoczymy na samą górę. Damy radę.
Mhm, już to widzę. Nie, że tam nie było sekretu. Czekaj, idę to sprawdzić.
Do tej drugiej piramidy.
<coughs> Najwyżej mnie coś opierdoli.
Do drugiej piramidy?
No tam w stronę piramidy, ale przy samym murku było obkrążyć chyba murek dookoła i tam było jakieś coś.
Jesteś pewny, że to nas nie zje?
Nie.
Czy nie jesteś pewny?
Nie.
Dobra, mnie zje pierwszą.
No i chuj, no i chuj.
<laughs> Co to było?
No! Tyry, tyry, ty, ty, ty. I mi pierdolą amunicję, co miałem dużo. Aj, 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 aj. Gdzie to trzeba, kurwa, iść, uruchomić coś, coś trzeba, coś.
Tutaj się nie da wejść. Może spróbujmy jeszcze raz pod tę bramę, no bo co innego. Chyba że z drugiej strony murku chcesz iść i sprawdzać.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.